Dawajcie do tego ogniska. Ale jest postęp. Rycerz już naklepany. No. Dobrze, że pałką z nim nie walczymy. Już było pierwsze pij to szybciej. <laughs> Oczywiście, że pije szybciej niż wcześniej, ale wciąż za wolno. Czasami. Chociaż z drugiej strony próbowaliście pić szybciej? Czasami to nie jest takie proste, kurwa. <laughs> Na pewno nie jest takie proste w momencie, kiedy ktoś na ciebie leci z mieczem albo jakiś mega potwór próbuje cię zjeść. No, jeszcze ty mi najeb tu, kurwa. To będzie najlepiej. I jak ci rycerz nie najebie, to jakiś kurwa ninja. Albo smok. Strzelaj pod tym ogniem. Szkoda tych dusz po pierwsze, nie? No i zrobiłem swojego czasu, kurde, memy na Discordzie u nas, jak grałem w Dark Souls 1 chyba. Na temat tego typu rzeczy właśnie w tych grach. Kurwa, teraz jak mnie rycerz zajebie, to stracę te dusze wszystkie tam. Chujową. Nie mogę, nie może. A jak tam pójdę po te dusze znowu, to przyjdzie ten chuj ninja i mnie zajebie. We dwóch z mnie zajebie.
Rycerz łatwy jest. O. Rycerz jest łatwy. Zbroja rycerza się ma. Zajebałem go. Łatwo. Duszyczki. 5000. Gdzie to ognisko? Spierdalam się, kurde, zrobić lepsze. Czujecie te emocje? To dobrze. Ognisko gdzieś na górze. Dawaj to ognisko. Jest. Go. Duszyczki. O, 5000 teraz to dużo jest. No. Dawaj mi tu kobito. Level.
Welcome home, Ashen One. Speak thine heart's desire.
To jest tak naprawdę w staminę będę szedł mocno teraz. No zaraz.
Very well. Then touch the darkness within me. Take nourishment from these sovereignless souls. Let these souls withdrawn from their vessels, mercilessly
Miałem niby dać, kurde, tutaj do 20.
elucidated by fire, buried deep within me, retreating to a darkness beyond the reach of flame. Let them assume a new master,
Tylko jeden, no to daj witalność na razie. I następne co robię, to robię staminę.
casting themselves upon new Let these souls withdrawn from their vessels.
Zaraz założę, zobaczę, czy mi jakoś to się zgra.
As well. Farewell, Ashen.
Wyjebane ma na mnie. You the man.
You the girl. Zbroja rycerza, no żeż kurwa, 52% to chyba nie. Może zdejmę wszystko inne. No dalej nie. Musielibyśmy udźwig ogarnąć. Gdzieś tam w pewnym momencie pewnie ogarniemy. Dobra, trochę go tam polepszyłem. Już też trochę właśnie doświadczenie z grania w poprzednie, nie wiem, Dark Souls tutaj działa na tyle, że wiem, gdzie te punkty dać. Nie mogę się doczekać, aż staminę polepszę oczywiście, bo to jest bardzo, bardzo ważne. Także następna będzie stamina. Małe, a cieszy. Dobra, jeszcze kawałek się przebiegniemy do zobaczyć, co tam dalej jest. Ale nie mówię, że będziemy jeszcze długo grali dzisiaj. Jakby ktoś nie wiedział, to tak standardowo 3 godziny gram. Ale jeszcze chwilę pogramy. Niedługo. Czekaj, dobra, gdzie ja jestem teraz? Tu jest smok. Tutaj są krzaki. Tu są schody zawalone. Biegam z Uchikataną. We wlaczkach. <laughs> A no tak, rycerz przecież. Siema. Poszedł se. O ty kurwa, tego nie się... No i już pół życia mam. I chuj. Se noże to możesz, wiesz...
Tu można sobie spaść. Albo se zejść. Se zejdę chyba. O, tu jeszcze kurwa ninja. Idzie za mną czy co? Nie umie spaść. Chyba. Nie umie spaść. Zamknięte. Wszystko zamknięte. Czekam, aż spadnie, bo na plecy mi wejdzie zaraz przecież. I to jest ta stamina, której mi cały czas brakuje. Musi się udać. Następna stamina. Koniecznie, bo jestem przyzwyczajony na to, że mam jej więcej. Chodź tu, gdzie idziesz? To jak się znudził, jak się znudził. No i ha, nie, chuj ci w dupę. Dobra, to nara. To się pierdol. Ale że się rzucił zajebiście. Daleko. Mieliście też na WF-ie, kurde, konkurencję wrzucanie kortówką? Kto najdalej? Kortówką. Kurwa, utknąłem. Kortówka to jest piłka do tenisa. Łamacz kolczy. Nie miałeś? Ogólnie tutaj jest chyba droga dalej, no nie? Więc może faktycznie wrócimy się zobaczyć, co tam jest, jeżeli można. Lekarską też pamiętam, no. Jeżeli można, nie wiedziałem, że tam można iść. Zaraz mnie zajebie jakiś szmaciarz zwykłym nożem, kurwa, do masła. Tu jest rycerz w ogóle. Rycerz przecież. Gdzie poszedł? Chodzi se. Cicho, nie widzi mnie. A i nie dosięgnął! I to był ten błąd ostateczny najprawdopodobniej.
Tak. A trzeba na górę wejść? No to wejdziemy. Chuj, ja się już przyzwyczaiłem do tego, że ginę w tej grze, więc to nie są zawody dla mnie. Czy kurwa rzucę zaraz tu. I już pół życia nie ma. Zajebę mu. Kurwa zajebę mu. To dlatego, że ja myślę, że będę szybszy po prostu. Często tak się zdarza w tej gierce. Mi. Co leszczu, gdzie jesteś? Gdzie on jest? Poszedł. A i tak muszę tam iść. Ja go w ten ogień wpierdolę. Nie, on tam nie pójdzie. Poszedłby za mną, nie? O. Co kurwa, cienia. Co kurwa? Cienia się. Dobre, co? Wjebałem się tam prosto w nich wszystkich. Co? O kurwa, co mi się dzieje? Opalę się, kurwa.
Się ogień spierdolił. Kurwa, dobra, no to teraz. Pierwsze drzwi, które się otworzyły. Kurde, jednak myślałem, że... Bo nie wiedziałem, że ten będzie zadawał, bo wcześniej nie zadawał, jak przebiegałem. Widocznie był za świeży. Za świeży ogień był. Tam sobie chyba przeskoczę. Zajebiście daleko skaczesz. Otworzę sobie tu drzwi najpierw. Otworzę sobie tu drzwi, będzie skrócik. Dobra. Znając życie, tu będzie mimik. Bo po co możesz zdobywać skarb? Jak możesz zginąć marnie. Tym bardziej, że nic tu więcej nie ma. A jak? Dlatego właśnie mi kazaliście tu iść, no bo przecież... Ile ma życia? Ojebany. Zajebał mnie kopem w pysk. Zajebał mnie kopem w pysk. Dobra, to na dzisiaj tyle. Nie wiem, ile tych dusz tam było w sumie, kurde. Chociaż te dusze odzyskać może dużo było? Nie pamiętam, nie? Nie wiadomo, nie? Może chociaż te dusze odzyskamy. 1500 to nie tak mało. Daleko nie jest, tylko trzeba jedną prostą pokonać. Idziemy tylko po te dusze jeszcze. Po łańcuchu, no. No ja wystarczy, że jebnę w sumie, nie? Bo przecież i tak będzie trzeba z nim zawalczyć. Ja widziałem, że łańcuch jest ten. Tam chyba zawsze był taki zakręcony łańcuch, to wtedy jest spoko, a ten nie był zakręcony. Dobra, on sobie poszedł, idę po moje dusze. Mimik. Ale mimik myślałem, że się nie respi, a nie, bo jak go zabiję, to się nie zrespi. Dobra. Ja nie miałem leczenia, nie?
No i Mimik też coś tam powinien dać. 1500. I topór. No to jeszcze sobie rozdamy level i koniec. Jeszcze może rycerza napierdolę, bo to już lubię robić po prostu. Jest taki słaby ten rycerz. Skoro taki leszcz, ten rycerz jest taki słaby. No spoko, no.
Welcome home, speak.
Witaj w domu.
Very well. Then touch taken. Let these souls withdrawn from their vessel, manifest their demons guard with clarity, elucidated by burning deep within them, retreating into a darkness beyond the reach of flame.
I teraz tak jak obiecałem, pora cisnąć staminę, bo mi strasznie brakuje czasami. Mogę o jeden, okej, już teraz wymagane dusze 2000, trochę się zagalopowałem. Ale dobra, zawsze to coś.
Farewell, Ash.
Dzięki za oglądanie. Jeśli lubicie gry kooperacyjne, sprawdźcie mój drugi kanał, na którym ogrywamy wszystkie gry na minimum dwie osoby. Na pewno znajdziecie coś dla siebie. A jeśli lubicie brać udział w transmisjach na żywo, zapraszam na kanał Krwawy Joe Live i do zobaczenia na streamach.